Dziękuję panu. Ale co pan wyprawia? Zaraz, chwila. To moje pieniądze. Hej! O, przepraszam. Hej! Hej, koleś!
Przepraszam. Mieszkasz tutaj?
Nie. Chcę odzyskać kasę, którą ukradł mi ten gość.
Tamten.
Tak.
Hmm? W garniaku od Gucci'ego. Hmm?
Tak.
Twoją kasę.
Tak. Tak i jeszcze raz tak.
Posłuchaj, to nie miejsce na żarty. Idź sobie. Ej!
O, okej.
Idź sobie.
Okej, okej. Nie chcesz mi pomóc, to nie pomagaj. Ale pamiętaj, że po tym hotelu kręci się złodziej.
Spokojnie.
Hej, w porządku, Harold, zajmę się tym.
Oczywiście, będę w pobliżu.
Dobrze. Hej, jesteś pewien, że to był on?
Tak. On zabrał mi podartą jednodolarówkę.
Muszę sprawdzić jego portfel. Okej. Usiądź tutaj i zaczekaj.
Dzięki. Hej.
Dzień dobry panu. Przepraszam, rozmieni mi pan dychę? Potrzebuję drobnych do automatu.
Weź też coś dla mnie, złotko. Reszta dla ciebie.
Przepraszam. Skąd ma pan te pieniądze?
Nie twoja sprawa.
Chyba nie należą do pana.
Jesteś gliną?
Nie, ale mogę ich wezwać. Czy nie jest panu wstyd okradać bezdomnego człowieka?
Chciałbym rozmawiać z właścicielem hotelu.
Myśli pan, że on ma czas dla wszystkich?
Tak. Dla swojego syna zawsze znajdzie czas.
O, rety.
Co niby zrobił?
On okradł człowieka.
Fred, zdajesz sobie sprawę, jak to wpłynie na reputację hotelu? Jeśli nie przeprosisz naszego gościa, odeślę cię znowu do szkoły wojskowej.
Tato, to nawet nie jest nasz gość. Wziąłem parę groszy od lumpa z ulicy.
Co? Od lumpa?
Dana, nie rozumiem, czemu? Czemu zawracasz mi głowę taką błahostką?
Ale szefie, to przecież kradzież.
Ale nie w naszym hotelu. Wszystko, co się dzieje poza hotelem w czasie twojej pracy, to nie jest twój interes. Ale ten bezdomny pośrodku hotelowego holu to już jest twój interes. Jeśli zaraz się go stamtąd nie pozbędziesz, będziesz żebrać na ulicy razem z nim. Czy to jasne?
Tak jest. Ładny, nie? <laughs>
Tak.
Proszę, zabierz go, jest twój.
O.
Bardzo mi przykro, że cię to spotkało.
Wielkie dzięki. Ale to pani pieniądze. Mój dolar był przedarty z drugiej strony, ale dzięki.
Hej, śliczne. Dacie się zaprosić na drinka?
Nie pijemy za pieniądze bezdomnych.
Nie okradam lumpów.
Uważaj, bo ci uwierzę. <laughs>
Jeszcze raz dzięki.
Hej, ty!
Wow, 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 co pan robi?
Co pan... Hej, co pan wyprawia?
A co? Chcę go przeszukać. Nie wiem, co robił, gdy nikt go nie pilnował.
Czekałem tylko na tę recepcjonistkę. Hej, naprawdę? Jestem uczciwy, nie tak jak...
O, to moje. Myślę, że oskarżyłaś mnie bezzasadnie, kryjąc w ten sposób złodzieja.
Nie wiem, skąd to się wzięło w mojej kieszeni.
Wytłumaczysz to policji. Zapraszam.
Dlaczego to zrobiłeś?
Jak miałbym go ukraść? Cały czas tu byłem. Nie zabrałem niczyich pieniędzy. Przysięgam.
Wyjdź, zanim przyjedzie policja.
Nie, nie mogę. Straci pani pracę.
To już nieistotne.
Mam o wiele lepszy pomysł. Kamery w holu zarejestrowały to, co się stało. I jak to się stało.
Pan Johnson? Co pan tutaj robi?
Mówiłem, że masz się go pozbyć. Testujesz moją cierpliwość?
Szefie, pański syn chce go wrobić.
I co? Masz z tym problem?
Tak, owszem, mam problem, bo pański syn jest złodziejem i powinien ponieść karę za to, co zrobił.
Jezu Chryste. Złodziejem, tak? Można okraść kogoś, kto coś posiada. A to nawet nie jest jego hajs.
To on.
Rozumiem.
Dzięki za chęć pomocy.
I? Pomogłaś? O, przynajmniej będzie spał w łóżku. <laughs>
Nabijacie się z człowieka, który przez was siedzi w więzieniu.
Każdy ma to, na co zasłużył.
A ty zasłużyłaś, żebym cię zwolnił. Nie posłuchałaś polecenia.
Nie ujdzie wam to płazem. W holu było bardzo wiele osób i na pewno ktoś z nich widział, jak wsunął mu pan portfel do kieszeni.
Kto? Bogacze? Daj spokój, myślę, że mają gdzieś takich lumpów jak on. Gdyby leżał na chodniku, wytarliby buty w jego kurtkę. To jest przecież...
Hej, panowie!
Tych ludzi interesują tylko pieniądze. Nie obchodzą ich biedni, cuchnący bezdomni. I ty także ich nie obchodzisz. Uświadom sobie, że nie interesuje ich los innych ludzi. Co z tego, że wsunąłem mu portfel do kieszeni? Wszyscy wokół mają to gdzieś i nikt mi nic nie zrobi.
Tak. Ciekawe, czy policja uważa tak samo. Słyszeliście już wszystko?
Co?
Coś ty zrobiła?
Panowie, pójdą panowie z nami.
To jakiś absurd. Nic złego nie zrobiłem.
Powie pan to w sądzie.
O nie, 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 nie mogę iść do więzienia. Tato, zrób coś, proszę.
Zamknij się!
Idziemy.
Tato!
Ruchy.
Nie wiem, jak pani dziękować, naprawdę.
To nie tylko moja zasługa, ale tych wszystkich ludzi.
Dziękuję. Wam wszystkim.
W porządku. Jesteśmy ludźmi, tak jak ty. Mieliśmy tylko więcej szczęścia. Pewnie szukasz nowej pracy. Zadzwoń jutro. Myślę, że coś ci znajdziemy.